W małopolskiej wsi Krzykawka znajduje się bardzo dobrze zachowany cmentarz, na którym spoczywają Żydzi ze Sławkowa i okolic. W 1907 roku gminy żydowskie ze Sławkowa i Strzemieszyc wspólnie dokonały zakupu działki od Karola Gaszyńskiego, właściciela dóbr w Krzykawce. Cmentarz został ogrodzony murem, wybudowany został dom pogrzebowy i mieszkanie dozorcy. W 1928 roku na cmentarzu pochowany został Szulim, syn Mosze Judy Zająca, pierwszy rabin gminy żydowskiej w Sławkowie. Nad jego grobem wzniesiono ohel. W 1939 roku na cmentarzu pochowane zostały ofiary mordów dokonanych przez nazistów w Białej Przemszy i Koźle. Sam cmentarz wojnę przetrwał w bardzo dobrym stanie. W latach 60. dzięki staraniom Daniela Landsmana dokonano prac remontowych. Ostatni pochówek odbył się w 1971 roku. Dziś cmentarz jest w bardzo dobrym stanie. Zachowało się około 300 macep i spore fragmenty kamiennego ogrodzenia. W ruinę zamienił się jedynie dom pogrzebowy i pomieszczenia gospodarcze.